Elo, dzisiaj słuchajcie, poglądamy, jak mówiłem na odcinku. Możecie sobie obejrzeć. W ogóle będziemy sobie oglądać Among Us animację co najmniej za Among Usa. Więc zaczynamy od pierwszego odcinka. Mm, mam nadzieję, że pójdzie wszystko z planem.
Nareszcie jestem impostorem, siemaneczko wspólniku. Zielony jest impostorem. Czekaj, co?
<laughs> To akurat było dobre.
Czerwony jest impostorem. Dlaczego? Bo na początku gry mówił S H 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 H.
<laughs>
Zdajesz sobie sprawę, że to nawet nie jest task. To był niebieski. Niebieski nie żyje.
Przepraszam. Okej.
Zdajesz sobie sprawę, że to nawet nie jest task. To był niebieski.
Okay. <laughs>
Niebieski nie żyje. To żółty. Przecież widziałeś, jak się skanowałem w medbayu. W takim razie biały. Ty jesteś biały. Różowy, okej. Widziałem na kamerach, jak wentujesz. Nie, nie, ja tylko czyściłem wenty, jestem niewinny. Patrz, jaki tam jest syf. Rzeczywiście.
Ej, porobił.
Ej, pomogę ci, okej, dobra. Haha, zabiłem go, pora uciekać. Ej, co jest? Co się stało? Nic, po prostu się za wami stęskniłem.
<laughs> Napiszcie, czy kiedyś graliście w Among Us.
Kurczę, dobry jest ten impostor. Dzięki.
What? Czekaj, nie zrozumiałem.
I like it cut.
Znaczy nie usłyszałem. Okej.
Kurczę, dobry jest ten impostor. Dzięki.
Okay. <laughs>
I like it cut, G.
Zaraz. Nie płacz, znajdę ci drugą mamę. Albo opiekunkę. Albo sierociniec.
O nie, ja chyba wiem, co tu się zdarzy.
Albo włożę cię do okna życia. Albo nie, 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 niegrzeczne dziecko, odłóż ten nóż. Jak się nie będziesz mnie słuchać, to przyjdzie pan i cię zabierze.
<laughs> Tak, widziałem.
O shit, shit, shit. Dziecko fioletowego jest impostorem. Ta jasne. Mówię prawdę, ono próbowało mnie zabić. Nie, proszę nie.
Ty, ty.
O, wygraliśmy.
U, Wiktorii. Okej. To jest cybor? Co? Aha. Okej.
Okej.
Baba Bowie.
Oglądamy teraz to.
Słuchaj, Stoner, musisz mi teraz zaufać. Wyrzućmy dżentelmena. Powtarzałem to wszystkim w tej koszmarnej grze, przy każdym alarmie i nikt mi nie wierzył. Był w pobliżu zwłok, nie zrobił ani jednego zadania i nosi dwa cylindry. Tylko wariat by tak robił. Wyrzućmy go i wygrajmy ten mecz.
Wow, po ciemku każda krowa czarna, ziom.
To jest super.
Masz coś jeszcze na niego?
Okej, okej, okej. Pozwól, że zacznę od początku. Ha, więc to jest ta słynna gra Among Us.
Tak, dokładnie tak, młody człowieku.
O, witam.
Pozwól, że się przedstawię. Nazywam się Gentleman. A to mój wspólnik, mister Cheese.
Ja być mister Cheese.
O nie.
Mów bardziej złowieszczo, mister Cheese! Proszę mi wybaczyć. mister Cheese chyba zapomniał o manierach.
E, okej.
A, więc nazywasz się Player. Jak dostojnie.
Okay. Właściwie nazywam się...
A ba, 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 panie Player. Tutaj używamy naszych pseudonimów.
A, okej, jasne.
Pozwól, że przedstawię ci resztę towarzystwa. Ten waćpan to szeryf. Trochę z niego postrzeleniec i ślepy oskarżyciel. To jego wspólniczka, Angel.
PogChamp.
Piękny przykład dla każdego załoganta. A oto Stoner. Jest bardzo osobliwy. Dalej Rose i Bidet. Moja ulubiona para na naszej uczcie. Tego białego jegomościa zwą kapitan. Wielu widzi w nim swojego rodzaju autorytet. Choć jego umiejętności przywódcze są dość wątpliwe. I na koniec Ninja. Jest najokrutniejszym zabójcą, jakiego znam. Morderca z prawdziwego zdarzenia. Biada nam, panowie, biada, jeśli on zostanie impostorem.
安らかに行かせてやる。うつけ者につける薬はない。拙者をやる気か。
H.
面白い。うろたえるな。ただ死ぬ。
Czy właśnie wyrzuciło go z gry? Kurka siwa. Serwery pewnie znowu zwariowały. Wszyscy, którzy chcą zacząć bez niego, mówią aj.
Aj.
Tyn, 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 tyn.
Okej, player.
Fajna mapa.
Rozejść się!
Za mną, mister Cheese.
Hej, mogę iść z wami? Wiecie, jak to mówią, w kupie raźniej.
Dobry pomysł.
Wow, co się dzieje?
Wow, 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 wow. Ja znam ten dźwięk. mister Cheese.
Dobry Boże, zabiłeś go!
Bynajmniej, to niedorzeczne.
Zabiłeś! Przeciąłeś go na pół!
Mój drogi chłopcze, jesteś w błędzie. Taki staruszek jak ja nigdy nie dokonałby czegoś takiego.
Ach tak, zaraz powiesz to innym.
Oho.
Jezuniu, mister Cheese nie żyje?
mister Cheese, musisz cierpieć, dżentelmenie. Byliście bardzo blisko.
W rzeczy samej, Bidej. Pierwsze dwanaście sekund po jego śmierci były bardzo trudne, lecz nie czas na żałobę. Mamy dwóch oszustów na statku.
W tej rundzie nie głosuję, bo nic nie widziałem.
Brzmi sprawiedliwie.
Tak bym powiedział, gdybym nie słuchał się swoich jaj. Kij z wodami, baby.
O, przepraszam za to.
Wypieprzamy kogoś.
Jak dla mnie to Angel.
Nie, tak naprawdę...
Ja? Nigdy nie byłam oszustką. Robiłam tylko swoje zadania.
Tak, robiła. Rose i ja widzieliśmy ją w reaktorze. Nieprawdaż, kochanie?
No, a przez to, że ją oskarżyłeś, sądzę, że to ty, szeryfie.
Jasne, ziom, szeryf się
Jeśli chcecie, żeby zagrał w Among Us, to piszcie w komentarzach.
tylko zabija i tak dalej. Tak myślę. Chyba.
Ludzie, to nie szeryf, to...
Wystarczy. Kto chce wyrzucić szeryfa?
Zaraz chwila.
Głuchą, bezkresną otchłań kosmosu.
Okej.
Niech krzyknie aj.
Nie, słuchajcie mnie, to gentle...
Aj!
No i postanowione. Sorry, szeryfie, ale ten statek jest za mały dla nas dwóch. Nie, nie, czekajcie!
Pa, pa.
Szlag. Tym razem klapa po całości. Gdyby tylko ktoś miał więcej dowodów, moglibyśmy uratować niewinnych.
Okej, słuchajcie, to będzie już koniec tego odcinka. Myślałem, że myślę, że wam się podobało i nara.